Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku mojej kuchni ze szczyptą motywacji. Dzisiaj Wam będę chciał pokazać, e, gdzie bierzemy mleko, więc e, zapraszam Was, oglądajcie i przy okazji będziemy fajnym miejscem szli. No więc zobaczcie, z takimi widokami robię sobie codziennie spacer. No może nie codziennie, co dwa, trzy dni robię taki spacer sobie i idę sobie po mleko. Biorę plecak, butelki i ruszamy, tak? Więc wy ruszajcie ze mną i idziemy, tak? Więc motywacja, dyscyplina i dążcie do swoich celów, marzeń, nie poddawajcie się, dbajcie o swoje zdrowie. A ja wam zaraz pokażę dalej, co jest, więc bądźcie, bądźcie, bądźcie ze mną i oglądajcie. No więc zobaczcie, tutaj mamy kucyka, akurat sobie sika, więc trafiliśmy na moment jego sikania. Więc jest jeszcze tutaj drugi e, koń, tak? E, duży, więc może następnym razem wam pokażę. Więc taką mam tutaj, widzicie, idę po mleko i zobaczę od razu kucyk. Więc y, tutaj gdzieś jeszcze biegają kury, kozy są, więc wszystko jest. Oczywiście nie można dotykać, bo gryzie, tak jest napisane. Ciekawe, czy gryzie, więc oglądajcie dalej. Maszerujemy, idziemy trochę pod górę po nasze mleczko. Ja Was zapraszam do, tutaj do subskrypcji kanału, do, dajcie łapkę w górę, udostępniajcie i będziemy kanał rozwijać. Będziemy szli do przodu. No więc tutaj mam piękne, piękne, zobaczcie, krajobrazy. A za chwilę zobaczycie dalej, jak będziemy szli, co jeszcze, co jeszcze przed nami, więc, więc idziemy, idziemy, idziemy. No więc zobaczcie, tak właśnie taka moja, tak moja droga wygląda, jak idę po mleko. Tutaj jeszcze, jeszcze nie będzie, jeszcze niedługo będzie ogrodzony i będą sobie krowy tutaj chodzą. I zobaczycie tak jakby, no i później pewnie to mleko ja piję też, tak, więc zobaczcie, krowy, świeże powietrze, wodę widzą, góry, po prostu dają pyszne mleko.
Że to mleko jest y, nawet tańsze niż w sklepie, więc w sklepie jest pasteryzowane, a tutaj mamy świeże, tak, więc oczywiście trzy, mniej więcej około, jest napisane około trzech dni, że powinno się tak jakby yy, wypić. Dla takich chwil warto żyć, warto spełniać, warto dążyć do swoich celów, do swoich marzeń i nie poddawać się. Yy, wiadomo, że może być ciężko, ale robić za wszelką cenę małymi krokami, a możecie to wszystko osiągnąć, co wy chcecie. A to wszystko tylko zależy od was i od waszego nastawienia, jak wy będziecie po prostu dążyć do tego, czy, czy będziecie mieć dyscyplinę każdego dnia, będziecie dążyć, małe kroki robić i dążyć do swoich marzeń, więc ja dla was mówię, że to jest piękne, to mnie motywuje do tego, żeby być lepszą wersją siebie każdego dnia i do tego, żeby spełniać swoje cele, marzenia i nie bać się, a strach mnie po prostu napędza. Idziemy dalej, więc zapraszam was, chodźcie ze mną i zobaczycie, gdzie my idziemy dalej, więc a jeszcze trochę przed nami, jeszcze mlek, do mleka nie dotarliśmy, ale chciałbym też właśnie wam pokazać moją drogę, jak idę sobie po mleko. Więc chodźcie, chodźcie, chodźcie. Zobaczcie, jaka cisza jest, po prostu jak się idzie, to po prostu można e, zebrać myśli, tak? Nie ma harmidru. Wszystko jest po prostu tak, jak powinno być, na swoim miejscu. Ludzie mają tylko i wyłącznie mieszkać. To są, mówię, to jest bogata, bogata wieś Szwajcaria. A my idziemy dalej i będziemy za chwilę. Więc tutaj schodzimy chyba w dół. Chodźcie, chodźcie dalej za mną. Zobaczycie, tutaj mamy łąkę, też są krowy. Ale dzisiaj akurat nie ma, tak? Mam nadzieję, że niedługo już będą. Kiedyś miałem taką sytuację, że szedłem właśnie jakoś podszedłem, coś się tam odezwałem do nich i zaczęła jedna biec tak jakby do mnie. Więc ciekawe. Ale zobaczcie, fajna po prostu droga z takimi widokami. Aż po prostu chce się, chce się, chce się żyć, tak?
Więc come on, come on. <laughs> Więc zobaczcie to wszystko. Tą ciszę, tą naturę, te miejsce, tak. Więc bądźcie ze mną, oglądajcie następne odcinki. Ja wam będę starał się jak najwięcej pokazać, żebyście zobaczyli tutaj okolice i dalej całą Szwajcarię. Więc przy okazji będziemy gotować, motywować, zwiedzać i jeszcze parę innych rzeczy, ale to zobaczycie w następnych odcinkach. Więc bądźcie cały czas z nami, a ja idę dalej po mleko. Więc zobaczcie tutaj ogródki. Ludzie starają się dbać o te ogródki, więc też jest fajnie chodzić w takich miejscach, gdzie jest dużo kolorów. Więc patrzcie swoją drogę, jak ona idzie. No więc zobaczcie tutaj jeszcze te widoki. Tutaj oczywiście też mamy krówki. Mamy kort tenisowy. Więc zobaczcie, tutaj mamy wszystko. Piękne widoki. No i krówki tutaj nam do nas przyszły, pokazały się. Zobaczcie, jak sobie żyją, tak? Z takimi widokami. Więc widoki mają nieziemskie. No. Zobaczcie, tutaj też sprzedają po akurat po drodze takie ręk, rękodzieła, czyli wszystko robią sami. Więc możecie, zobaczcie, możecie wejść sobie i po prostu już wam pokazuję tutaj do środka i popatrzeć sobie na rzeczy i od razu zapłacić, więc możecie sobie, patrzcie. Jeżeli jest numer telefonu zawsze podany, tutaj pieniążki wrzucacie, bądź możecie tutaj aplikacją zapłacić. Samo, yy, tak jakby ręcznie wszystkie rzeczy robione. Takie torebeczki, zobaczcie, fajne inne rzeczy, różne kartki, to też sami robią.
Więc naprawdę bukiet, zobaczcie, to nawet nie dużo, bo to trzy, tutaj akurat bukiet to pięćdziesiąt, fra-, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, czterdzieści dziewięć franków. Skarpety, wszystko, wszystko sami robią, więc naprawdę super, widzicie. Ja akurat mam po mleko i od razu takie rzeczy sobie tutaj, e, patrzę, tak, więc idziemy dalej po mleko, a w, i będziemy wam pokazywać różne jeszcze inne, więc widzicie, zamykamy i to jest przez całą noc, pewnie pod kamerą jest, więc a my idziemy dalej po mleko. No więc ja was tutaj zapraszam, chodźcie, zobaczycie. E, tutaj mamy automat z mlekiem. E, tutaj jeszcze drugi jest automat z serami, więc, e, może, możecie zobaczyć sobie, e, różne sery są. I jakieś camembert, i mamy dżemy różne, kiełbasy, więc płaci, wybieracie sobie numer, płacicie i otwieracie, tak? Więc, a ja już tutaj rozpakowuję butelki, kładę zawsze tutaj. Mam na, mam na sześć franków, więc, y, zaraz będę otwierał, e, korki wszystkie i będziemy nalewać, więc oglądajcie. Takie mleko, po prostu powiem wam szczerze, jest kosiorem i chyba nie ma lepszego, więc sobie wszystkie otwieram. O, żebym sobie tutaj nie, nie pozbijał butelek. Więc widzicie, widzicie tutaj, o. Więc co, kładziemy koreczki. Tutaj nie wiem, wrzucamy sześć franków, muszę sobie naszykować. Więc wezmę sobie pięć i szósty frank. No i dobra, i wrzucamy najpierw piąteczkę. Ja sobie tutaj ten jeden frank zostawię. Więc wrzucamy i jedziemy, tak? Więc i leci mleko. Mleko świeże od, od krowy, więc oni tak co mniej więcej co trzy dni. No i co? No i napełniamy butelkę. Ja mniej więcej tak biorę wtedy gdzieś jeden przecinek cztery franka. To jest jeden litr mleka, tak? A w sklepie mniej więcej około dwóch kosztuje, jak nie więcej. No. Ale wtedy ja wiem chociaż co tutaj piję, bo tutaj miejscowi też zakupują te mleko. Jest bardzo, bardzo dużo, dużo osób kupuje stąd mleko, tak więc nawet często trafiało się, że wieczorem szedłem po mleko, a pani sobie tutaj z obok z domu wychodziła i kubek mleka brała, tak więc Ogólnie tutaj też jest droga dla turystów i sobie po prostu też kubki biorą i o, ja sobie tu postawię. Trzeba mniej więcej sprawnie to nalewać, żeby tutaj, o. Więc ja sobie kubki, tutaj są kubki, mogą sobie brać turyści i zobaczcie, o, więc leci, leci mleczko. My bierzemy tutaj pięć butelek, więc ja tu jeszcze mam jedną butelkę. No jeszcze tu mi zostało końcówka, więc o, dorzucimy jeszcze jednego franka i akurat będziemy mieć pięć butelek. O, nie chciało. Zaraz zobaczymy. O, poszło. Więc mamy zero przecinek siedem litra. No. Więc polecam Wam, jak będziecie, żeby poszukać jakiś automat, bądź tak jakby, jakby w innym odcinku, tak jak było, że po prostu mają mleko tak jakby w dzbanku i nalewacie sobie. Więc zdrówko, na zdrowie i pij, pij mleko, będziesz wielki, ale pij od krowy mleko, nie mleko ze sklepu pasteryzowane. Po prostu jest wyśmienite. Czuć krówkę, czuć świeżość i zapraszam Was do następnego odcinka. Bądźcie ze mną, będę Wam pokazywał fajne miejsca i nie tylko w Szwajcarii, ale też w innych krajach. A zapraszam do subskrypcji kanału, dajcie łapkę w górę, udostępniajcie odcinki. Ja wierzę w Was, wy wierzcie we mnie. Idziemy do przodu, nie poddajemy się. No więc ja tutaj zakręcam, lecę do domu i widzimy się w następnym odcinku, więc życzę Wam, dla Was, dla Waszej rodziny, dla najbliższych dużo zdrowia, radości i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, hej!